Dzień dobry, witam Was serdecznie. Na dzisiejszym filmiku pokażę kartkę, którą możecie zrobić nie posiadając jakichś specjalnych narzędzi. Wystarczy Wam linijka, ołówek, zwykłe nożyczki, klej, taśma piankowa 3D albo dystansiki i jeszcze takie samoprzylepne pół perełki. No i oczywiście te papiery, które tutaj widzicie. Potrzebna nam będzie prostokątna kartka, w moim przypadku to jest biała, o wymiarach, kiedy mamy rozłożoną oczywiście, 21 na 14,5 cm. Po złożeniu otrzymujemy standardową kartkę o wymiarach 10,5 na 14,5 cm. Druga kartka to jest akurat metalizowany taki zielony papier. Wysokość taka sama, czyli 14,5 cm, szeroka na 9,5 cm. I tutaj taki karton z motywem kwiatowym o wymiarze tutaj na wysokość również 14,5 cm, natomiast szerokość 6,5 cm. Do tego potrzebne jeszcze będzie koło o średnicy 6,5 cm, tutaj z nadrukowanym napisem akurat w dniu imienin. To wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne do wykonania tej kartki. Myślę, że spokojnie dostaniecie je w każdym markecie czy zwykłym sklepie papierniczym. I teraz pokażę, co po kolei robimy z tymi elementami. Bierzemy naszą kartkę bazę i na nią będziemy przyklejać tą większą prostokątną kartkę o wymiarach 9,5 cm szerokości, 14,5 wysokości. Właściwie wysokość musi być po prostu dopasowana do naszej bazy. Tutaj sobie wezmę kartkę, żeby nie pobrudzić klejem. Biorę klej, nanoszę go na kartkę. Dbam o rogi, żeby na pewno mi się dobrze przymocowały i nie odstawały, bo potem nieładnie będzie to wyglądać. I nanoszę klej tutaj wzdłuż brzegu, ale jak widzicie, zachowując pewną odległość od brzegu, parę milimetrów, ponieważ nie chcę, żeby potem, kiedy przykleję kartkę do bazy, ten klej mi wyszedł. Co prawda klej Magic, którego używam, po wyschnięciu staje się przejrzysty, także nie byłoby go widać, ale lepiej unikać takich sytuacji. Staram się tak chwycić tą kartkę, żeby sobie nie pobrudzić rąk klejem. No i teraz przyklejam ją w ten sposób, żeby podobne, a właściwie takie same odległości znalazły się po jednej i po drugiej stronie, żeby ona była mniej więcej na środku. Tutaj tak poprawimy. Wszystko było jak trzeba. Jeszcze tutaj troszkę. O! I jest już przyklejona, tak? Jeszcze sprawdzam, czy po dobrej stronie. Proszę bardzo, pierwszy element jest już przymocowany do naszej kartki. Teraz kolejny kolorowy, w moim przypadku kwiatowy kartonik. Ten, żeby mieć efekt trójwymiarowości, przymocuję za pomocą tej piankowej taśmy 3D. Żeby się dobrze trzymało, to ja sobie dam dwie takie długości. O, trochę za długo ucięłam, nie szkodzi. Zaraz to odetniemy, czyli tutaj przyklejam jedną. Ach, zawsze mi się klei do nożyczek. To tu zostawimy. Gdzieś będzie trzeba mniejszy kawałek. Teraz już to zrobię tak, że od razu sobie tu będę kleić. O, wystarczy. Proszę bardzo. Przykleiłam. To nam pozwoli na uniesienie po przyklejeniu. I teraz odrywamy papier zabezpieczający. Czasami to stawia opór. Jeden jest oderwany już, drugi również.
Decyduję się, w którą stronę je ułożyć. No bardziej mi się podobają, tak. Pamiętam, że tutaj na długości one są takie same, więc tak naprawdę pozostaje nam tylko przykleić na środku. Proszę bardzo. Jest przyklejone. Widzicie, tutaj w ten sposób powstaje, nie wiem, czy to widać, taki efekt uniesienia właśnie tej naszej karteczki. Nie jest tak na płasko. I teraz nie wiem, tak czy tak. Chyba bardziej tak mi się podoba. Czyli dobrze, tutaj będziemy przyklejać. Do tego również użyję taśmy dystansującej, żeby unieść ten mój napis. No to właśnie wykorzystam ten kawałeczek, który miałam wcześniej ucięty. I jeszcze z drugiej strony, tak żeby się to wszystko dobrze trzymało, to jeszcze przejadę tutaj. No i oczywiście ściągam zabezpieczającą z drugiej strony warstwę papieru. Niektóre taśmy odchodzą lepiej, inne gorzej, a najtrudniej jest ten początek sobie tutaj odciągnąć. O, wszystko się udało. No to teraz przyklejamy. Staramy się to zrobić też tak na środku. Dobrze. Trzyma się. No i teraz użyję właśnie tych półperełek samoprzylepnych. Ja je mam tutaj akurat na takim pasku klejowym, więc będę sobie odcinać każdą nożykiem. A może nie ten kolor, może ten wezmę.
Kolor oczywiście dowolny, jaki tam nam się podoba, taki sobie damy. To, w jaki sposób będziemy tutaj przyklejać nasze półperełki, to znaczy w jakim układzie, to jest oczywiście kwestia, jak nam to odpowiada, co dla nas będzie, co nam się będzie podobało. Sobie to zaplanowaliśmy. Możemy to robić symetrycznie. Złośliwość rzeczy martwych, jak to bym powiedziała. Możemy to robić symetrycznie, czyli w równych odstępach dookoła napisu. Możemy sobie przyjąć jakieś inne jeszcze układy. Nie polecam na 4, bo to tak raczej mało ciekawie by nam wyszło. Mogą być asymetryczne, ale żeby jakiś tam porządek jednak został zachowany, żeby tutaj jakaś zasada tym rządziła. Ja na razie tutaj dam 3, u góry jedno. No nie, tak troszkę za skromnie może. Chociaż osobiście jestem jakoś zwolennikiem skromniejszych kartek. No, w związku z tym dołożę jeszcze tutaj i dołożę też zaraz u góry. Ja tutaj odcinam cały czas z tych pasków kleju, bo nie chcę, żeby one się gdzieś tam pojawiły. Dobrze. Tak może być. No, chyba będzie dobrze. I u góry jeszcze sobie dodam. Tak, i jeszcze jedna z drugiej strony. No, może troszkę ją przesunę. Te półperełki samoprzylepne mają taki plus, że można je jeszcze przed dociśnięciem lekko przemieścić, jak coś nam się nie podoba.
Sobie myślę, że jeszcze tutaj dołożę jedną. Plany planami, <clears throat> a potem jak sobie dokładamy, zaczynamy to wszystko na papierze układać, to się okazuje, że na przykład bardziej nam się podoba, jak jest więcej. No i właśnie chyba zrobię jednak więcej. Tak tutaj patrzę, że chyba mi się jednak spodoba więcej. Tak, natomiast dookoła, tak jak powiedziałam, nie będę dawała, bo wydaje mi się, że to jak dla mnie byłoby już za dużo. No i proszę bardzo, mamy zrobioną kartkę. Nie zajęło nam to dużo czasu. Tak jak powiedziałam, wszystkie użyte tutaj elementy możecie kupić w sklepie papierniczym, w markecie. Narzędzia, które używałam, również nie są takimi wymyślnymi i nawet jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z kartkami, to z pewnością macie je w domu. Jeżeli jeszcze nie jesteście pewni, czy to jest to, co Wam się spodoba, to nie będziecie też ponosić jakiejś inwestycji, nie kupicie narzędzi, przyrządów, które potem będą Wam zalegały, z których nie będziecie korzystać. Na początek myślę, że jest to dobre rozwiązanie, żeby sprawdzić, czy jest nam po drodze właśnie z kartkami. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny filmik. Do widzenia.